Siemano widzowie, z tej strony Gucio. Dzisiaj to będzie już vlog taki, gdzie wracamy z ogórkiem tutaj, z szkoły. On też, też nagrywa vloga. Tędy chodź.
Widzowie,
I na pięć lajków, bo pewnie więcej nie będzie, to będzie kolejny e, vlog z powrotu ze szkoły. Ogółem mam fajne takie buciki z, z Nike'a. Mam nadzieję, że podobają się. To jest takie o.
ja nagram na górce kolejną część. Ja, kolej, ja to zmontuję później, skleję.
No ale zachodzimy do sklepu, więc tam e, no na górkę, no.
Na górkę tak dokładnie. Bo tam się sklep na przykład. Hop.
E, będzie, i tam będą przerywki różne tam jakieś porobię. Może fajnie wyjdzie.
Ja już wiem.
Nie wiem dzisiaj, o której to będzie, bo ja wrac- jest czternasta trzydzieści trzy, a ja dopiero wracam. Szkoła jest gdzieś tam o...
Plecak mi się zepsuł.
O, dobra widzowie. Co dzisiaj zepsuło?
Nie, już dobrze jest, bo mi się sznurek ten taki zaczepił, także nie mogłem go pociągnąć, nie? Więc co zrobiłem? Wyciągnąłem go.
No.
A w domu będę musiał wyczyścić sznurek, będę wszędzie sznurki mam.
To stała droga nasza, nie? W jakim mieście jesteśmy, to nie będę wam szczególnie e, zdradzał, ale zdradzę jedną rzecz. Pierwszy, pierwszy, pierwsza, no, e, no na Mazurach, ale pierwsza litera naszego miasta to jest M.
Jest na Mazurach. No. A, ten, a druga to Rym. Możecie zgadywać.
No to już będzie łatwe.
Mraków. <laughs>
Widzicie, jakie w ogóle miasto? Mraków?
No Mraków. Czyli Kraków po prostu.
Dobra, widzę cięcie.
Jezu, dobra, nie pytam.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Tutaj Ogór mówi, że fajnie, to drugi dzień szkoły. Na pewno jest fajnie, ale...
Ale nie, nie, wracać, wracać ze szkoły mi chodzi.
A, no. Dzisiaj to jeszcze nie nudzi, to wtedy fajnie jest.
Aha. Dobra, mam Natalię w naszej klasie, kurde.
Ale co, w znajomych?
Nie, ale dodałem ją.
A. Mm, widzę, że coś tu się kręci u góra.
Widzę, no.
<laughs>
A ja już ten, a ty chłopie, wiesz, ja na kopie mam Tindera. Tak dla beki to założyłem.
Serio?
Powiedziałem, że mam sześćdziesiąt lat tam.
Tinderowiec.
<laughs> Ale ja tam powiedziałem, że mam sześćdziesiąt lat, nie? Tak dla beki.
<laughs>
Będą odcinki z tego. Szukamy dziewczyn. Kurde. To będzie najlepszy odcinek na świecie.
Dobra, widzowie, my tutaj, tu zaraz już są sklepy, więc e, e, robimy cięcie i będą tylko urywki ze sklepu tak w ogóle. I już właśnie wychodzimy. Tutaj e, kupiłem Coca-Colę, limonkę. Tam na, na przebitkach widzieliście oczywiście, tutaj kupiłem. I teraz dalej podróżujemy do mojego domku. To jest druga część naszej podróży.
Dziś jest lime. Tak, Takos miał chomika, który się nazywa Lemonek, ale niestety nie żyje. Moja Mijosia jeszcze żyje, Bąbelek żyje, jeszcze było Helenka, mojej siostry, e, chomik, ale też właśnie miałem go, go pokazywać, e, ale też niedawno zdechł. Blue jest, żyje.
Ej, Gucio! Tam na murku nagrywamy testa.
No.
Tam jest taki murek.
Tam o, dobra. To my, to my widzowie będziemy robili przerwę, a idziemy nagrać e, teścik e, tych napojów.
Ja to nagram po tym odcinku teraz, w tym, w tym vlogu.
E, nie, nie. Będzie oddzielny odcinek z tego. Czekaj, a może chodź tam, tam jest ławeczka taka fajna.
Nie, chodź tam. A tu będziesz się cofał?
No kawałek. Czemu nie?
Ej, tam jest jakiś taki dołek. Tam.
Nie, tu chodź.
Chyba?
Na ten murek. Hej.
O, piękna symfonia dla mojej.
Dobra, widzowie, widzimy się w późniejszym czasie. Polecam, bardzo dobre. A tak na serio, widzowie. Idziemy właśnie, tylko Igor tutaj tylko e, tam do swojej babci, do niej, że coś tam, nie wiem. A, znaczy do mamy, nie do babci. Znaczy do, mia, mówił mi, że do babci, a chyba do mamy dzwoni. A my wyruszamy dalej w podróż. E, już nagrałem filmik, będzie też na kanale, będzie filmik, gdzie testuję to, to, bardzo dobre to jest. To, e, bym powiedział wam, co, e, to jest, e, jak, e, ile to oceniam, ale podajcie na tamten odcinek, by dowiedzieć się e, ten, e, jak to oceniłem i co tam mówiłem. I tu jestem ja. Zobaczycie.
Co się dzieje?
E,
Ogromna sowa.
dobra. A ty wrzucasz tego vloga? Ale, a jeszcze nie nagrywasz? A nagrywam dopóki nie wejdę do domu, nawet w klatce będę nagrywał.
Nie. To nagrywam drugą część. Drugiego vloga.
Dobra, na pasach jesteśmy tutaj właśnie, tutaj właśnie pokażę wam sobie to wychodzi na pasy. Kliknę tutaj łokciem. Guziczek taki, o proszę nacisnąć, tu jest napisane. Ja tak nacisnąłem. Naciśnięty guzik.
O dobra, wchodź.
Dobra, idziemy.
Teraz tylko to jest już super zielone.
Tak, lewo i prawo musicie się obejrzeć.
A ja
Tutaj przypominam, żeby było bezpieczeństwo.
ale
Jak to Ogór mówi? B H P.
Dobra.
A nie, B H P to nie było chyba to.
Ej, grosza znalazłem X D.
No tu grosza znalazł. X D D D D. Teraz to trochę głośno było, byliśmy tutaj na skrzyżowaniu. Jak byliśmy na skrzyżowaniu, tam pełno, pełno samochodów jest, a teraz idziemy <coughs> ze skrzyżowania.
No, kartowanki.
Trochę wam pokażę tego skrzyżowania. Tak szybko, żeby tutaj żadnych rejestracji nie pokazać.
Jest jak się gorąca.
Ale, a w sumie widzę na pewno.